Cześć, witam w kolejnym odcinku na kanale I co dalej? Niewiele z Was może wie, jakie korzyści płyną z posiadania przez osoby z niepełnosprawnościami takiego orzeczenia właśnie o niepełnosprawności. Dziś chciałbym trochę pochylić się nad tym tematem, pokazać, jakie mamy właśnie takie zalety, że tak powiem, te nasze szczęścia w nieszczęściu, przedstawić, jak to wygląda w praktyce oraz powiedzieć, o co jakby możemy zabiegać, z czego możemy korzystać oraz co nam jakby przysługuje. Zapraszam. Pierwsze, co nam przychodzi na myśl, no to są takie ułatwienia w życiu codziennym. To jest karta parkingowa, ta nasza niebieska, która zezwala nam na bardzo wiele różnych rzeczy, na przykład na stawanie właśnie w wydzielonych dla nas specjalnie miejscach, na zachowanie bezpieczeństwa na przykład na parkingach przy galeriach handlowych czy supermarketach, ale także, o czym nie wszyscy wiedzą, taka karta w niektórych przypadkach zezwala na wjeżdżanie pod zakaz, zezwala na stawanie w miejscu do tego niedozwolonym, czyli w miejscu, gdzie obowiązuje znak zakazu zatrzymywania się i postoju. Jednak jest to do 10 minut, czyli no nie wiem, wydarzy się jakaś nagła awaria, czy nagle złapie was spastyka w nogach i musicie to ogarnąć, nie wiem, musi was wytrzepać po prostu, no to stajecie sobie nawet na zakazie na te 10 minut. Chodzi o to, żebyście zachowali bezpieczeństwo w ruchu drogowym, żebyście nie stwarzali niebezpiecznych sytuacji. Jeżeli po prostu musicie, to nawet na zakazie, posiadając tą kartę, możecie się zatrzymać i nikt nie będzie robił problemu. Bardzo fajne, przydatne udogodnienie, jeżeli chodzi o osoby posiadające znaczny stopień niepełnosprawności na swoim orzeczeniu, jest to, szczególnie teraz właśnie w czasach epidemii i pandemii, że posiadamy prawo do bezpłatnego korzystania z tego, aby osoby dostarczające nam, czyli różnego rodzaju kurierzy czy listonoszy paczki, zamiast zostawiać nam, czy dzwonić na przykład, że no jesteśmy pod klatką, czy tam pod domem, pod furtką, proszę wyjść, to bezpłatnie możemy ich o to poprosić, aby wnieśli nam to do nas do domu, nawet jeżeli, no nie wiem, mieszkamy na czwartym piętrze, to cokolwiek zamówimy bezpłatnie, oni to jakoś muszą ogarnąć. Zgłasza się to poprzez złożenie takiego specjalnego dokumentu razem z kopią orzeczenia o naszej niepełnosprawności w lokalnej naszej poczcie lub u naszego listonosza. Kolejna sprawa to są ulgi na przejazd komunikacją miejską, ale no tutaj jest taki mały haczyk, to już ustalają osobno każde zakłady komunikacji, każda gmina, każde miasto po prostu decydują na spotkaniach czy przy założeniu spółki, czy osoby niepełnosprawne, a jeżeli tak, to które? Czy ludzie tylko z grupą z stopniem znacznym, czy też z umiarkowanym, czy lekkim, no ustalają po prostu, jakie ulgi i czy w ogóle przysługują. Na przykład Dla porównania, w jednym mieście osoby ze znaczną grupą mogą jeździć na bilecie ulgowym, a w innym na przykład za darmo całkowicie. I tutaj też fajna sprawa, bo w większości miast osoby ze znaczną, czyli na przykład poruszające się na wózkach, jak ja, mają nie dość, że za darmo, to jeszcze ich tak zwany opiekun również jedzie komunikacją miejską za darmo. Tutaj chciałem zaznaczyć, że jeżeli chodzi o transport miejski, a na przykład międzymiastowy typu na przykład koleje państwowe, no to to już sprawa ma się inaczej, zależnie od każdej spółki, czyli tam, no jakie to mamy te spółki, no mamy Intercity, mamy Regio, mamy tam TLK czy coś tam. No w każdej wygląda to inaczej, w każdej mamy inną ulgę. Można się spotkać z czymś takim, że na przykład przy przesiadkach mamy różne ulgi, ponieważ jeździmy różnymi kolejami. Tutaj po prostu należy się zorientować i zapytać. Czasami, tak jak w przypadku właśnie komunikacji miejskiej, opiekun osoby niepełnosprawnej ma największą zniżkę. Na przykład 95% zniżki ma opiekun osoby, która jest niezdolna do samodzielnej egzystencji. Czyli na przykład z Gorzowa do Poznania jedziemy tam za złoty 20 powiedzmy, także fajna sprawa. No ale tak jak mówię, to jest kwestia indywidualna, zależnie od spółki, która jest naszym przewoźnikiem. Ona sobie jakby ustala swoje warunki, swoje zniżki i po prostu trzeba się zorientować. Kolejna istotna sprawa dla osób jeszcze uczących się czy studentów. Stypendia dla osób z niepełnosprawnościami są bardzo jakby ciekawym, przydatnym udogodnieniem dla nas. Nie są to wysokie kwoty i również są one uzależnione od naszego stopnia niepełnosprawności to raz, a dwa, że od warunków uczelnianych. Każda uczelnia po prostu jakby dysponuje innym budżetem, więc no inaczej będzie dysponowała nim. Kwestia indywidualna, stypendia są, należą się osobom z niepełnosprawnościami, wystarczy złożyć odpowiednie papierki no i korzystać. Pozostając jeszcze w klimatach tych studenciaków, mamy pierwszeństwo jako osoby niepełnosprawne, mamy pierwszeństwo w zaklepywaniu sobie miejsc w akademikach. Niektóre akademiki posiadają specjalne na przykład pokoje przygotowane. Jest pokój specjalnie dostosowany pod osoby poruszające się na wózkach inwalidzkich. Super sprawa. Mam nadzieję, że każdy akademik zainteresuje się po prostu zorganizowaniem takiego chociażby jednego pokoju na cały akademik, to myślę, że za dużo nie stracą, a mogą co najwyżej zyskać. Kolejna taka ciekawa sprawa, to już bardziej tak turystycznie. No mamy ulgi na muzea, centra nauki, różnego takiego rodzaju, wiecie, rzeczy bardziej turystyczne, z których możemy korzystać po prostu za zniżką, nie musimy opłacać całego biletu. Myślę, że spoko opcja, co niektórych może wyciągnąć z domu. Takie zachęcenie, że przyjdź do nas, to nie wiem, zapłacisz mniej albo w ogóle czasami nie zapłacisz. Następna sprawa, która jest tak naprawdę załatwiana w pierwszych dniach nabycia naszej niepełnosprawności, to jest zasiłek pielęgnacyjny, który służy nam po prostu do tego, aby zakupić sobie niezbędny sprzęt, czyli na przykład zaopatrzenie urologiczne, czyli na przykład jeżeli ktoś potrzebuje, no to jakieś cewniki, czy jakieś podkłady, czy jakieś pieluchy. No to, co jest nam niezbędne jakby do życia, no to mamy opłacane przez ten właśnie zasiłek pielęgnacyjny. Następna sprawa to jest ulga rehabilitacyjna, ale tutaj temat jest bardzo obszerny i bardzo wiele jest zmiennych wymagań zależnych. To musicie już sobie sami wygooglać, ja się nad tym nie będę rozwodził, ponieważ mnóstwo jest sytuacji i scenariuszy. No po prostu sprawdźcie sami, ulga rehabilitacyjna. Następna bardzo fajna rzecz to jest udział w turnusach rehabilitacyjnych, który przysługuje nam raz na rok z PFRON-u, czyli z Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Składamy po prostu w ciągu roku taki papierek do nich, że chcemy się udać na taki właśnie turnus rehabilitacyjny. No i oni nam w ciągu 30 dni odpowiadają, czy w przyszłym roku możemy się na taki udać. To my sobie wybieramy miejsce, my sobie wybieramy czas jakby tego turnusu. Myślę, że bardzo fajna opcja, że warto po prostu korzystać. Jeżeli mamy taką opcję, to brać i czerpać z niej jak najwięcej. No i ostatnia sprawa, jeżeli chodzi o to nasze życie takie codzienne, to jest pierwszeństwo w kolejkach. To znaczy, jeżeli znajdujemy się w różnego rodzaju urzędach, instytucjach czy nawet sklepach, no to mamy po prostu pierwszeństwo, jeżeli chodzi o kolejki, na przykład do kasy czy do gabinetu lekarza. No jest to jakby prawnie ustalone. Wiadomo, nie wszędzie tak jest, nie do każdej kasy jakby musimy się pchać. Na przykład w hipermarketach jest to rozwiązane w ten sposób, że niektóre kasy po prostu są oznaczone jako kasa pierwszeństwa i tam osoby niepełnosprawne oraz kobiety w ciąży na przykład mają pierwszeństwo, więc mając swój koszyk po prostu udają się do tamtej kasy i nie musząc czekać w kolejce, przechodzimy jakby na jej front. Tutaj zakończymy tą pierwszą część tego materiału, czyli życie codzienne. Jeżeli będziecie chcieli usłyszeć o życiu zawodowym i o ulgach czy przywilejach, jakie przysługują osobom niepełnosprawnym, dajcie znać. Ja bardzo chętnie zrobię taki materiał, ponieważ myślę, że warto informować nie tylko pracowników, ale i pracodawców osób niepełnosprawnych, jakie korzyści czy zalety wynikają z zatrudniania oraz pracowania w takich instytucjach, które wspierają osoby niepełnosprawne. A ja zachęcam do subskrypcji mojego kanału oraz zapraszam na socjale, czyli na Facebooka oraz Instagrama. A my widzimy się już w kolejnym odcinku na kanale i co dalej.